Dzień dobry, Sawadee Kap.
สวัสดีค่ะ Dzień dobry.
Dzień dobry. Witamy Was ponownie w naszej kuchni. Dzisiaj będziemy gotować taką fajną zupę. What we going to cook today?
ต้มยำกุ้ง
Tom Yum Goong, czyli taką kwaśno-ostrą zupę z krewetkami. So maybe może Fa nam wyjaśni, co znaczy Tom Yum Goong. So Fa, what means Tom Yum?
ต้ม mean boiling.
Tom znaczy gotować and yam?
ยำ mean salad.
Okay. And yam to jest sałatka. Czyli tak jakby to by była gotowana sałatka. Fa mi wcześniej mówiła, że yam, czyli ta nazwa yam pochodzi od sałatki, ponieważ nasze główne smaki tej zupie są takie same jak w tej yam sałatce, czyli smak słodki, słony i ostry. I dlatego jest tom yum. Ok. So, we going to the ingredients?
Yeah.
Ok. Co będziemy dzisiaj potrzebować? Czyli będziemy potrzebować sok z limonki. Soku z limonki dość dużo, gdzieś tak mniej więcej 4-5 łyżek stołowych, czyli gdzieś jakieś 75, 80, 80 ml. Będziemy potrzebować sos rybny. Tak, sos rybny. Tu mamy 2,5 łyżki stołowej. Wiadomo, że wszystko później można dodać trochę mniej, trochę więcej. W zależności, wiadomo, jakiego sosu rybnego się używa. Niektóre są bardziej słone, niektóre mniej. Cukier. Cukru będziemy potrzebować. Ja tu mam cukier palmowy, użyjemy dzisiaj. Możecie użyć normalny, jak nie macie. Łyżkę stołową. Mamy tutaj cukru. Grzyby. Mamy tu boczniaki. 150 gram boczniaków. Nasze przyprawy aromatyczne, czyli galangal. Tu mamy jakieś, nie wiem, może z 10 takich paseczków galangalu. Galangal to taki jest korzeń, wygląda trochę jak imbir, ale nie smakuje jak imbir, jest inny. Czyli no praktycznie no ciężko go, nie da się go zastąpić imbirem. Smak jest inny, jak wrzucicie imbir zamiast galangalu, to troszeczkę zmienicie smak zupy. Nie będzie taka sama. Myślę, że galangal można, wiem, że można go kupić na pewno na internecie, bo widziałem, świeży, można sobie zamrozić. No, to tyle na temat galangalu. Liście limonki, tu jest jakieś 5-6 liści limonki, też można sobie kupić, też wiem, że na internecie są, nie wiem, czy w jakichś tam może azjatyckich sklepach w większych miastach też może są dostępne. Chili, dwie papryczki chili, możecie dać jedną na przykład.
Jak nie lubicie ostrego. Jedna cebulka, szalotka. No i jedna trawa cytrynowa. And the lemongrass we're gonna prepare, yeah?
Yeah.
To trawę cytrynową tak opłukujemy tą tępym końcem noża, żeby wydobyć z niej jak najwięcej smaku, żeby otworzyć te jej kubki smakowe, to chyba źle, złe określenie, żeby otworzyć, no, żeby po prostu ją wydobyć ten smak z niej. Aha, i co? Aha, liście limonki, tak, liście łyko wyrywamy. Łyko wyrywamy, bo łyko daje goryczkę. Czyli po prostu wyrywamy łyko. Tak, zupa Tom Yum jest naprawdę, wiecie, bardzo, bardzo znana praktycznie na całym świecie. Prawie, żebym powiedział, że to taka jest, no, tradycyjna zupa Tajlandii. Nie tylko zresztą, bo wszystkie restauracje na świecie serwują tą zupę. Trochę jest podobna do Tom Kha Kai, czyli tej kokosowej zupy, ale jest troszeczkę inna, bo tamta jest słodsza, ta jest bardziej taka ostra i kwaśna. Chili jest. Papryczki chili. Papryczki będą tak tylko też lekko puknięte, żeby też się z nich ten smak wydobył podczas gotowania. Aha, no i wiadomo, że tych przypraw ogólnie się nie je, czyli one są praktycznie tylko po to, żeby dały aromat. O, cebulę można ostatecznie zjeść. Więc no jak komuś na przykład serwujecie tą zupę, co nie jest w temacie i co jest to dla niego nowością, to można mu powiedzieć, żeby nie jadł tych przypraw, bo no nie są zbyt, zbyt smaczne w konsumpcji bezpośredniej. Dobra. Krewetki. My tu mamy, nie wiem, jakieś tam, nie wiem, może z 18 krewetek. Coś te sprawy. Mniej więcej. I jeszcze tu mamy głowy kalmarów. Tego ogólnie tak żeśmy sobie dorzucili, o, żeby było bardziej interesująco i lubimy też te głowy, to mówimy, dorzucimy, ale oczywiście nie musicie dorzucać, jak tam chcecie. Może być to zupa tylko i wyłącznie z krewetkami. Tu jeszcze mamy 5 takich już ugotowanych całych krewetek. Użyjemy je do dekoracji naszego talerza. To już też kwestia gustu. Nie musicie sobie dekorować, jak nie macie ochoty.
I co jeszcze? Aha, i kolendra. Tu mamy listki kolendry, też do dekoracji na koniec. Aha, i jeszcze jeden składnik, którego opuściłem, który w sumie jest opcjonalny. To jest taka pasta chili. Jest to, no, jest ona robiona z spalonych chili, czyli no jakoś przypalają chili na patelni. No i później w jakiś tam sposób robią z tego pastę. Ona ma taką konsystencję takiego dżemu. Jest taka w smaku lekko, lekko słodka. Oczywiście ostra też jest. Nie powiem, że nie jest. I czuć właśnie to taki ten ma taki smoky posmak, czyli taki przypalony posmak ma. To jest opcjonalnie, ogólnie no tradycyjnie dodaje się do tej zupy tą pastę, ale mówię, no nie musicie dodawać. To chyba by było na tyle co do naszych składników. So we going to cook fire, yes?
Yeah.
Ok. Aha, no oczywiście, zapomniałem <laughs> powiedzieć, że jeszcze będzie nam potrzebny bulion z kurczaka. Mamy tu 800 ml bulionu z kurczaka. Najważniejszy, znaczy najważniejszy, no nie najważniejszy, no ale jeden z głównych składników. Lub też mógłby być bulion z rybny lub też warzywny. No, czyli 800 ml bulionu. Niesłonego, niesłonego. Dzisiaj muszę się przyznać, że zrobiłem go sam. Także powinien być dobry, bo wiadomo, że własnej roboty jest lepszy. Ok. Więc najpierw wrzucamy do naszego bulionu nasze przyprawy aromatyczne, czyli galangal, chili, liście limonki i naszą szalotkę, cebulę. No i czekamy, aż nam się to zagotuje. Jak to się nam zagotuje, gotujemy to jakieś 2-3 minuty, aż do momentu, kiedy poczujemy aromat wydobywający się z zupy. Jak już poczujemy aromat, to będziemy przechodzić do następnego kroku. No, fa nam uciekła, widzicie? Także zostawiłem je samego. <laughs> Dobra, to co? No poczekamy, aż to się zagotuje. Chwilkę to potrwa. Okej, nasza zupka już się gotuje, już się gotowała tak z minutkę, minutkę, dwie. Już czuć ten aromat naszych przypraw. Pachnie ładnie. Więc teraz co następne? Grzyby, tak? Mushrooms, yes?
Tak.
Tak, okej.
Grzyby, wrzucamy nasze boczniaki. Możecie użyć również innych grzybów, jak nie macie boczniaków. Ja czasami używam również pieczarek, jak nie mam nic innego w domu i też jest ok. Także luzik, wszystko trzeba sobie jakoś radzić, wszystko można zastąpić. No nie wszystko, ale dużo można zastąpić, o, w ten sposób bym powiedział. No i co, teraz czekamy, aż z powrotem nam się to zagotuje. Zaraz to się pewnie stanie. Minutka może jakaś. I następne będą już, widzę, naszykowane krewetki nasze i nasze głowy kalmarów. Moja żona jest bardzo, bardzo taką no, zwolenniczką tych głów kalmarów, bo mówi, że jej przypominają jedzenie domowe. No a tam w Tajlandii naprawdę podają te kalmary na różne sposoby. Nawet grillują na patykach, na tych ulicznych grillach. Na początku powiem wam, że tak średnio mi to smakowało, ale później człowiek się jednak przestawił i teraz mi bardzo smakuje. Wręcz bym powiedział. No, zupka nam się powoli, powoli wraca. Wraca nam do gotowania. Jeszcze momencik chyba. Tak? It's good?
Good.
Ok. Widzicie, zupa już nam się z powrotem gotuje. Czyli teraz będą... What next?
กุ้ง
Kum. Ok. Nasze krewetki i nasze głowy tych kalmarów. I teraz jak wrzucimy to, to czekamy, aż nam się zupa zagotuje z powrotem. Jak nam się zagotuje, to wyłączamy ogień. I te krewetki już sobie tam dojdą, zostawimy to tak na minutkę, one sobie dojdą w tym, no w tej gorączce tej zupy naszej, dlatego że no, to są ogólnie seafood, jest to mięso bardzo delikatne i bardzo, bardzo łatwo to przygotować, rozgotować. A im bardziej to rozgotujemy, tym one się robią takie twardsze i bardziej gumowe, także trzeba uważać z tym, bo bardzo łatwo to rozgotować. Czyli momencik, nam się zupa zaraz pewnie z powrotem zacznie gotować i wyłączymy ogień. A tamte krewetki, które mamy ugotowane, to wrzucimy na koniec, tylko żeby po prostu się nam podgrzały. O, i użyjemy je jako dekorację głównie. I za chwilę będziemy też wrzucać nasze sosy.
Ok. Ok, jesteśmy z powrotem. To trwało może, nie wiem, z minutkę czasu. Wyłączamy zupę, tak? Ok, wyłączamy, bo już się nam krewetki powoli robią różowe, także już najwyższy czas, a mówię, one dojdą w tej gorączce. Dobra, cukier, sok z limonki i sos rybny, czyli zamiennik soli tajskiej. Jest, and chili paste, czyli ta pasta chili. I mieszamy. Mieszamy, żeby tam się to wszystkie te smaczki połączyły. I te nasze krewetki, które już są gotowane tylko dla celów, głównie dla celów dekoracyjnych. Później na talerzu. Pewnie będziemy zaraz próbować. Będziemy próbować, zgadza się. Czy może czegoś trzeba?
Mhm.
Good?
Good.
Good. Oh, I see. She says straight away, so must be good.
No.
Yes?
Hungry. <laughs>
Oh. <laughs> Okay, now. Yes, very good. Can I have a little bit more?
Yeah.
Yeah, because the spoon seems like small. Yes. Powiem wam, że wyraźny, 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 naprawdę wyraźny kwaśny smak i dość wyraźny, ostry. A ten cukier to jest tylko taka nuta jego, czyli on tak jakby, no, jakby otacza na nasze te dwa główne smaki, czyli ten ostry i ten słodki, i ten kwaśny, czyli ten ostry i ten kwaśny. Ten słodki otacza nasze te dwa smaczki, czyli jest z taką nutą lekką, no, lekką tej słodkości. Ach, już się nie mogę doczekać. To co, będziemy na talerz kładli, tak? Na talerz, tak?
Tak.
Okej. Okej, nasza zupka jest na talerzyku. Oto jak wygląda.
Jest pycha, bo próbowane było przed chwilą. Czyli co? No spróbujcie w domu, naprawdę warto. Tom Yum Goong. Sławna zupa tajska, słodko-ostra, z krewetkami. W naszym wydaniu również z głowami kalmarów. Podawana najczęściej z ryżem. Yes, we're gonna serve with the rice, yes?
Yeah.
It's in Thailand they serve with rice.
Yeah.
Tak, w Tajlandii podawana z ryżem najczęściej. Smacznego! Smacznego, yes.
Tak.
And what? And see you next time. Na razie.
Na razie.
Na razie. Cześć. Bye bye.